WNTG wraz z wydawnictwem Osobliwym przedstawiają fragmenty książki autorstwa Kajetana Szokalskiego Klub Białych Zębów. Pierwsza połowa, Widmo przeszłości, Służew. Ta rozmowa trwała zdecydowanie zbyt długo. Byle dyskretnie. Ręka rozbolała go w zgięciu, więc przełożył telefon z dłoni do dłoni. Tak, jestem pewien, będzie na 100%. Dziennikarz, do którego się dodzwonił, perorował coś na linii, ale on ledwo go słuchał, przytakując automatycznie. Zamknął za sobą drzwi tarasowe, podszedł do barierki, a nagły podmuch wiatru załopotał połami jego rozpiętej koszuli. 10 pięter niżej trwał Armagedon. Światła samochodów tkwiących w popołudniowym korku na Puławskiej i Dolinie Służewieckiej drażniły go. Odwrócił wzrok. Wiele metrów poniżej zielony park powoli okrywał się cieniem. Zapatrzył się tam, próbując dostrzec sylwetki wieczornych biegaczy i osób, które wyszły z psami na spacer. Pomimo że od lat mieszkał w Warszawie, zawsze tęsknił za łonem natury. Za Bynicz. Gęsty las, piękne stawy, mnóstwo miejsc do wędrówki, jazdy na rowerze. Nie to, co w tej miejskiej namiastce prawdziwych, dzikich lasów i puszcz. Za oknami budziłby go trel ptaków, a nie odgłosy sznura pojazdów sunących w akompaniamencie klaksonów. Jakby to cholerne trąbienie mogło cokolwiek zmienić. Zapłata tak jak zawsze? Głos po drugiej stronie słuchawki wyrwał go z zamyślenia. Tak, potwierdził. Do usłyszenia. Z ulgą odłożył telefon na szklany stolik i oparł się o barierkę tarasu. Zastanawiał się, jak się czuje z tym, że znów to zrobił. Wrócił do wnętrza apartamentu, nalał whisky i usiadł przy wyspie kuchennej z marmurowym blatem, którą wymarzył sobie podczas remontu. Poruszył myszką leżącą obok laptopa i wybudził urządzenie z uśpienia. Na ekranie wyświetliła się poczta. Nic. Nie czuł nic.